Halo moi drodzy, witam was ponownie. Dzisiaj mamy, mamy wtorek, jest godzina dwunasta dwadzieścia dwa. A ja nagrywałam makijaz taki zwykły, można powiedzieć, nic nadzwyczajnego tutaj nie ma. Na Instagrama
Tell me why'd you have to go and drive me so crazy? Now I'm feeling lost without you and I just can't be without you, baby. Want you all night long, want you all night long. Tell me why'd you have to go and drive me so crazy? Now I'm feeling lost without you and I just can't be without you, baby. Want you all night long, want you all night long, want you. Want you all night, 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 want you all night. Tell me why'd you have to go and drive me so crazy? Now I'm feeling lost without you and I just can't be with.
te glow, który tak pięknie się mieni. Rozświetlacz, który pokazywałam wam, on jest do ciała i do, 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 do twarzy. Więc widzicie, jak się fajnie mieni. I tak, co ciekawego słychać, pogoda jest rozpieszczająca. Pochmurno jest, przed chwilą grzmiało, ale na szczęście chyba nie będzie burzy. Ale chyba będzie padało, albo już pada, bo jest tak pochmurno, więc pogoda jest średnia totalnie. Wczoraj byliśmy na małych zakupach. Ja kupowałam takie doniczki wiklinowe, wiklinowe, słomiane. Później wam pokażę, kupiłam ym, kilka właśnie tych doniczek i zmieniłam, bo spodobał mi się ten styl. Plus to y, kupiłam, kupiłam sobie też taką szczoteczkę do twarzy. To jest takie, y, to działa na zasadzie takiej, tej szczoteczki z Foreo, mm, tylko ona była oczywiście <laughs> dużo tańsza. I ona też jest na U S B, nawet jej jeszcze nie otwierałam, więc ona tak wygląda. To jest firma Beauty Care. Beauty Care. I ona właśnie też jest na U S B. Także yy, jestem ciekawa. Z tyłu ona wygląda tak. Tutaj ma ten guzik do włączania, tutaj ma yy, właśnie ten, tą szczoteczkę. Tutaj powinien być też U S B kabelek. Mamy U S B kabelek i, i nawet mamy takie fajne opakowanie e, na tą szczoteczkę i ono właśnie jest e, takie na wodę. Takie nieprzemakalne, <laughs> więc bardzo fajne. I jestem ciekawa, jak to działa.
Zobaczymy, podłączę to zaraz pod y, komputer. Zaraz tutaj przyniosę komputer, podłączę i zobaczymy, jak to działa. Bo chyba trzeba to naładować, bo mi się zdaje, że chyba naładowane nie jest. Mam komputer i zaraz sprawdzimy. Sprawdzimy, jeśli nie, trzeba właśnie ją naładować. Zobaczymy, czy będzie chodziła. Tutaj się wkłada tu. Okej. To ma takie wejście. Kurde, zapomniałam o tych płatkach. O, grzmi. Zapomniałam o płatkach, bo sobie płatki wczoraj włożyłam do lodówki pod oczy i właśnie miałam dzisiaj je założyć w trakcie robienia makijażu i sobie teraz o tym przypomniałam. No cóż, światełko się świeci, widzicie? Mi się zdaje, że to chyba musi się naładować. Okej, chyba musi się to naładować, bo nie jest naładowane, jest rozładowane. Więc ja to zostawię, niech się ładuje. Mhm, tak mi się wydaje. Zobaczymy, czy to w ogóle będzie działało. E, więc ja to zostawię, niech to się ładuje. I właśnie pokażę Wam za chwilę te koszyczki wiklino, wiklinowe, słomiane. Jak zwał, tak zwał. I w sumie tyle ciekawego, więc yy, przez ostatnie dwa dni nic ciekawego się nie działo. Marcin jutro idzie chyba do pracy. W końcu. Dopiero pierwszy raz, odkąd wróciliśmy. E, dzieci dopiero dwudziestego idą, tak jak mówiłam. Bez tego muszę sprawdzić jeszcze raz. E, I tak, dzisiaj mieliśmy gdzieś jeszcze pojechać w jedno miejsce, ale pogoda nie za bardzo jest sprzyjająca. Zobaczymy, może się jeszcze wypogodzi, bo jest dość wcześna, wczesna godzina. dwunasta dwadzieścia siedem. Za chwilę sobie pójdę zrobić kawę. Ale pokażę Wam te... Yy... Właśnie, kupiłam takie, to są w ruście. E, były do wyboru, to były chyba trzy rozmiary. To jest ten, e, był mniejszy, to jest ten średni, było jeszcze większe. Więc powkładałam te kwiatki tutaj, bo taki duży też kupiłam, trochę on jest inny, ale ten kwiatek jest za duży, żeby stał w, właśnie w tych koszyczkach, więc kupiłam taki koszyczek w jusku. Jusku, w jusku. I on jest fajny, bo pod spodem, w środku ma tutaj folię, więc tego kwiatka po prostu daliśmy bez doniczki, tutaj ziemię włożyliśmy i on jest fajny, bo jest taki stabilny i było o połowę, o połowę tańszy, więc nawet nie wiem, czy nie więcej, minus siedemdziesiąt nawet chyba procent, więc naprawdę opłacało go się kupić.
I tutaj jeszcze mam te koszyczki, jak widzicie. I w kuchni jeszcze dwa. Także tyle ciekawego. Tutaj Olinia brudaska buszuje. Tradycyjnie.
Så gott han kunde ändå.
Ze smoczkiem różowym ulubionym. Mm. Także tyle na razie. Ja idę za chwilę właśnie sobie zrobić kawę. Marcin się ciasto robił, zrobił, nie wiem czy zrobił, czy nie zrobił, robi, więc pokażę wam sernik jakiś na zimno. Także odezwę się później. Okej, także dokończę, bo zapomnę, później wam pokażę. Także się naładowało. Wibruje dość mocno. To się świeci to światełko, jak się włącza, więc myślę, że powinno być całkiem fajne, także dzisiaj użyję wieczorem i zobaczymy. Jest godzina piętnasta czterdzieści i my jedziemy w teren. Ale najlepsze jest to, że zamykając dom Marcin swoimi kluczami, bo jakiś jego klucz się jeden zacinał, tak zamknął, że teraz w ogóle nie możemy otworzyć. Próbowaliśmy przez dziesięć minut otwierać, otworzyć i nie dało rady. Także rewela. <laughs> Nie, nie wiem, co zrobimy, jak wrócimy, jak otworzymy.
Ale balkon otwarty.
Balkon mamy otwarty, mieszkamy na drugim piętrze. Wstawimy rękę gadżeta i, i po prostu dostaniemy się.
I to jest dosyć wysoko.
Więc porażka na maksa. Ten klucz się wcześniej zacinał, ale teraz tak się zacięło, że nie da się w ogóle otworzyć, także ciekawe. My znowu w tym samochodzie wróciliśmy przed chwilą do domu, bo Marcina bardzo nurtowało <laughs> to, czy się uda otworzyć, czy nie. Spróbowałam otworzyć drzwi. Niestety nie dało rady, ale sąsiad nam, nas uratował. <laughs> I y, swoimi sposobami, metodami otworzył te drzwi, więc... Bo Marcin już myślał o jakiejś drabinie, nie wiadomo o czym.
Ale mogłem od sąsiada właśnie, on powiedział.
<laughs> Chciał się wspinać, ale na szczęście
No.
I jeszcze ten.
udało się. Także na szczęście naprawione i teraz idziemy coś zjeść, bo już jesteśmy gło- jesteśmy głodni. W sumie Marcin zrobił paję w domu, ale to można zjeść na kolację. A teraz idziemy zjeść coś, chyba na chińskie jedzenie jedziemy. Bo ja też jestem głodna. Szczerze wam powiem, że ja dzisiaj jadłam tylko śniadanie. A mamy godzinę piątą. A, za, a zjadłam śniadanie tylko.
Ja też jadę.
I to było moje jedzenie na dzisiaj całe. Także idziemy coś zjeść i... I w sumie tyle, ale zakończyło się sukcesem.
W końcu coś zrobiło. Stać.
Okej, także my już po jedzeniu. Najadłam się pff, masakrycznie. Napchałam.
Ja też.
Napiłam się piwa, które jakoś mi w głowie zaszumiało wyjątkowo. <laughs> Także już wracamy z pełnymi brzuchami. Oliver, chodź. Z pełnymi brzuchami napchałam się na fulla. Okej, makijaż zmyty, jednak stwierdziłam, że chyba do, do Was się jeszcze odezwę. Makijaż zmyty i stwierdziłam, że nałożę sobie jakąś maseczkę. Marcin ogląda jakiś film, który mnie średnio interesuje. W ogóle już piżamę sobie nałożyłam. <laughs> Nigdzie się nie wybieram, już jest koło siódmej, więc można. E, zmyłam makijaż. Marcin ogląda film, który średnio mnie interesuje, czyli z, z, czyli film jakiejś fantazji. I tak się właśnie teraz zastanawiam, jaką sobie nałożyć i nie wiem, czy nie mam ochoty właśnie czasem na maseczkę w płachcie. Tutaj mamy maseczkę z Eveline. Jest to maseczka nawilżająca. Mm. Zrobię tą maseczkę Buble. Buble Mask. Mam w sumie trzy, więc, więc, więc może ją zrobię. Ta jest z aloesem i zieloną herbatą, nawilżenie i świeżość. Podobno wino i maseczka to jest najlepsze połączenie, najlepszy relaks. <laughs> Więc mam wino. Są dwie części, nie wiem, czy jedna wystarczy, czy, ben, czy użyję dwie. Zobaczymy, nagrywam od razu na Instagrama coś, więc tak przy okazji zapraszam Was na mojego Instagrama. Także <laughs> będę się pieczyła trochę tu, trochę tu. Ale ja nie. Kurde, jaki fajny efekt. Jakie fajne <laughs> wrażenie jest na twarzy. Ale zawaliste. Ale super, no naprawdę. Czuję, jak ona <laughs> mi rośnie. No rewela. Efekt super. Fajne odczucie jest naprawdę ekstra. <laughs> Jak ona tak rośnie na twarzy, to naprawdę fajny efekt. Widzicie? Jak ona rośnie? Śmiesznie. Jak mi buzia od razu spuchła. Moja buzia się trochę stała gruba. Nie no, śmieszne.
Okej, więc już dokończę z wami moją pielęgnację, skoro zaczęłam robić. Maseczka zmyta i teraz e, nałożę sobie serum i krem pod oczy. Tutaj mam próbkę właśnie jedną z kilku, które dostałam i to jest właśnie krem pod oczy firmy Juvena. Juvena. To jest jakaś szwajcarska firma. Już go używałam dwa razy, całkiem fajny jest. Więc użyjemy znów. Później miałam czerwoną, coś mi zaczęło piec. Więc teraz serum. Jest kuracja przeciwzmarszczkowa, odżywienie i wygładzenie. Bardzo fajne. Polecam. <laughs> Wystarczy odrobinę go nałożyć na twarz, bo ono naprawdę jest bardzo wydajne. Kropelkę. Więc ten jest dobry na noc, bo to jest przeciwzmarszczkowe odżywianie i wygładzanie, a używam na dzień tego mm, nawilżenie i rozświetlenie. On jest też, też jest przeciwzmarszczkowy, ale jest nawilżający i rozświetlający, więc pod makijaż też fajnie się sprawdza. Okej, to tyle. Tym moim pięknym wyglądem kończę, jak widzicie, buzia jest yy, nawilżona. <laughs> Niech to się wszystko fajnie wchłania. Kończę. Myślę, że później oglądam jakiś film. Także to by było na tyle i odezwę się, odezwę się jutro. See ya!